Żaba i wół. Za wsią, wśród łąk, rozciągał się staw, nad którym pasały się zwierzęta z pobliskiej zagrody. W stawie mieszkały żaby. Wszystkie były pogodne i cieszyły się swoim żabim życiem. Całymi dniami wesoło kumkając. Jedna tylko żaba w niczym nie przypominała krewniaczek. Kąpała się zawsze sama. Z nikim nie rechotała i wciąż przeglądała się w wodzie. A to wszystko dlatego, że uważała się za lepszą od innych żab, choć tak jak one, była mała, zielona i miała wyłupiaste oczy. Któregoś dnia siedziała nadęta jak zwykle na skraju stawu, patrząc z pogardą na żaby pluskające się w wodzie, gdy zobaczyła pasącego się wołu. Zwierzę było wielkie i dostojne. Żaba pomyślała. O, to jest odpowiednie dla mnie towarzystwo. A nie była większa od kaczego jaja. Nie to, co tamte pokraki. Rzuciła niechętne spojrzenie żabom wygrzewającym się na liściach. Ja przecież mam więcej wspólnego z wołem niż z nimi. Muszę się tylko troszkę nadąć. I żaba nabrała powietrza. Zerknęła na siebie, na wołu i pomyślała, jeszcze trochę. Zaczęła się nadymać, aż skóra jej się napięła, a oczy niemal wyszły jej z głowy. Nie mogła już siebie zobaczyć, więc zawołała. Hej wy tam, czy jestem już tak wielka jak ten wół? Ależ skąd? Odpowiedziały żaby i zaczęły rychotać bo też żaba ciągle była mniejsza nawet od wolego kopyta żaba ponownie się nadeła a teraz czy już mu dorównałam zawołała a gdzieżby jeszcze ci daleko na te słowa żaba nabrała tchu i tak się zaczęła nadymać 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 że aż pękła Żółw i zając Polną drogą niespiesznie I z rozwagą szedł sobie żółw Napotkał na drodze kamień I zaczął z mozołem go obchodzić dookoła Z oddali zobaczył żółwia Biegnący drogą młody zając Szybki, zwinny i bardzo przemądrzały Podbiegł do żółwia I zaczął się nad nim użalać Mój biedny żółwiu Jakże ty musisz się namęczyć, żeby pokonać przeszkodę, której ja nawet nie zauważam. Do prawdy, natura nie jest sprawiedliwa. Mnie dała zwinność i nogi, które mnie niosą szybciej niż wiatr, a tobie ciężką skorupę i powolny chód. Ja tam nie narzekam, odpowiedział spokojnie żółw. Dłuższą drogę przebiegnę w ciągu dnia niż ty w ciągu całego życia. Dalej, hełpił się zając. Zapewne masz rację, odparł żółw, ale choć dużo wolniej niż ty, ja również zawsze docieram do swojego celu. Możliwe, zając machnął łapą, ale jakie musi to być męczące. Wierz mi, powiedział żółw bez pośpiechu, że gdybyśmy stanęli do zawodów, to pierwszy dotarłbym do mety. Na te słowa zając, zaczął się śmiać. Ścigajmy się zatem! zawołał. Do tamtego płotu i pokazał bielejący w oddali płot. Ledwie to powiedział, ruszył z miejsca. Kilka susów i już był w połowie drogi. Przystanął, żeby się obejrzeć. Daleko, daleko w tyle zobaczył żółwia, który w tym czasie zdążył zrobić. Zaledwie kilka kroków. Zając pokręcił z głową z niedowierzaniem. Rozejrzał się, znudzony, podrapał za uchem. Dzień był śliczny, słońce świeciło, a łąki tak słodko pachniały. Po co mam biec do tego płotu i czekać tam na żółwia? Powiedział do siebie, zając. Przecież on tam przed wieczorem nie dojdzie. Lepiej poczekam na niego tutaj. To wymarzone miejsce i pora na popołudniową drzemkę. Potem, raz, dwa, przegonił żółwia i wygram wyścig. Zając, ułożył się w cieniu rozłożystego drzewa, westchnął z zadow zadowoleniem i zasnął. A żółw tymczasem szedł noga za nogą, metr po metrze, nie zwalniając ani nie przyspieszając kroku, szedł sobie spokojnie. I rozglądał się na boki. Po godzinie minął śpiącego zająca. Nie zatrzymując się, poszedł dalej. Po jakimś czasie słońce skryło się za drzewami i nastał wieczorny chłód. Zając obudził się, rozejrzał nieprzytomnie dookoła wreszcie przypomniał sobie żółwia, wyścig i zakład. Zerwał się w te pędy i pobiegł drogą. Lecz cóż to? Kiedy dotarł do płotu, ujrzał żółwia, który właśnie stawiał ostatni krok. I tak zając przegrał wyścig. Carlo Collodi, Pinocchio Pewnego dnia stary stolarz Gepetto chciał zrobić z drewna nogę do stołu. Jednak, gdy zabrał się do ciosania, polano zaczęło jęczeć. – Au! Boli! – nie pij mnie tak mocno. Wtedy jepetto wystrugał z mującego drewna kukiełkę, którą nazwał Pinokio. Ku zdziwieniu stolarza pajacyk ożył. Niestety, był bardzo niegrzeczny, a za każdym razem, gdy skłamał, jego nos wydłużał się o kilka centymetrów. Mimo to stary stolarz kochał go całym sercem. Pinokio Przeżył wiele niebezpiecznych przygód. Pewnego razu spotkał oszustów lisa i kota którzy chcieli ukraść mu pieniądze przeznaczone dla dżepeta. Powiesili biednego pajacyka na gałęzi, aby zmusić go do oddania złotych monet. Na szczęście uratowała go wróżka. A co się stało z pieniędzmi? zapytała, gdy Pinokio poczuł się lepiej. Y, zgubiłem je! skłamał pajacyk. Wróżka roześmiała się, bo jego nos gwałtownie się wydłużył. Obiecała zawstydzonemu pajacykowi, że jeśli pójdzie do szkoły i będzie się pilnie uczył, to zamieni się w prawdziwego chłopca. Wkrótce pinokio stał się najlepszym uczniem w szkole. Któregoś dnia chłopcy z klasy namówili go na wagary. Biegali wesoło po plaży, gdy nagle doszło między nimi do bójki. Jeden z chłopców przypadkowo został uderzony książką i zraniony. Żandarmi aresztowali Pinokia, ale sprytny pajacyk zdołał uciec. Nego dnia Pinokio trafił do krainy zabaw. Nie ma tam szkoły, bawimy się od rana do wieczora. Jedź ze mną. Zachęcał go kolega. Biedni chłopcy nie wiedzieli jednak, że udają się do krainy, w której lenie zamieniają się w osły i muszą występować w cyrku. Podczas jednego z występów osiołek Pinokio okulał, wtedy okrutny dyrektor sprzedał go człowiekowi, który postanowił osiołka utopić. A z jego skóry zrobić bęben, w ostatniej chwili Pinokio uwolnił się i zaczął uciekać. Biegł co sił w nogach, aż skoczył do morza. Tam rybki objadły ciało osła i Pinokio znowu był drewnianym pajacykiem. Pewnie bez trudu dopłynąłby do brzegu, gdyby nie połknął go ogromny rekin. Ratunku, na pomoc! wołał Pajacyk, ale nikt go nie usłyszał. Nagle Pinokio zobaczył światełko, zaczął wędrować wewnątrz brzucha potwora. Jakaż była jego radość, gdy ujrzał Dżepetta. – Tato, nareszcie cię odnalazłem zawołał Pajacyk. Okazało się, że Dżepetto spędził tu aż dwa lata. Teraz był już bardzo słaby. I teraz tylko czekał na śmierć. Pinokio wziął dzepetta na plecy i wspiął się do rybiej paszczy, a potem wskoczył w morskie fale i dopłynął do brzegu. Kiedy wrócił, wrócili do domu, Pinokio pilnie się uczył. Pomagał ojcu w pracy i zawsze był posłuszny. Pewnego dnia obudził się i spostrzegł że stał się prawdziwym chłopcem z krwi i kości wróżka dotrzymała słowa a pinokio pomyślał jaki byłem śmieszny jako pajac jak dobrze że jestem prawdziwym grzecznym chłopcem